Cześć, z tej strony Noemi Lemańska. Przychodzę dzisiaj do Was z pakietem dla maluszków, w którym znajdziemy 5 piosenek. Będzie to piosenka o wiośnie, właśnie dla tych najmłodszych naszych pociech. Będzie piosenka, właściwie taki refrenik o saksofonie i do tej piosenki będzie zabawa i taneczna, i instrumentalna. Będzie piosenka o marzeniach kotka. Będzie również, będą właściwie zagadki, muzyczne zagadki dla najmłodszych, które będą opowiadały o różnych zwierzątkach z naszego ogrodu. A na koniec piosenka, którą już zdążyliście poznać, Rączki, ale troszeczkę więcej o niej opowiem. Zapraszam Was serdecznie.
Wiosna. Słońce wyżej świeci, już się cieszą dzieci. Piękny jest w ogrodzie wiosny czas. Słońce wyżej świeci. Kto daje mleko zdrowe tak? Czarny i biały to jej znak. Kto to jest? Kto to jest? Czy już, czy już wiesz? Mu, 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 mu. To jest krowa, mu, mu, mu. Mu, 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 mu. Mój kot powiedział mi, że ma marzenia trzy. Chciałby muzykiem być. Zresztą posłuchajcie sami. Gdybym ja gitarę miał, to bym na niej pięknie grał. Gdybym ja gitarę miał, to bym na niej pięknie grał. Każdy z nas jest tak wyjątkowy, mimo że różnimy się. Kiedy tu zagrają saksofony, tańcz jak ja, tańcz jak ja. Moje małe rączki pięknie się witają, drapią mnie po głowie, zatykają nos. Tulą, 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 tulą mnie. Tulą, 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 tulą mnie.